Ile Kościoła w Kościele? Następne słowo Jezusa z krzyża. Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mego. Kościół jest pojednaną różnorodnością w Duchu Świętym. Przeczytajmy fragment z Dziejów Apostolskich. W Antiochii, w tamtejszym kościele, byli prorokami i nauczycielami Barnaba i Szymon zwany Niger, Lucjusz, Cyrenejczyk i Manaen, który wychowywał się razem z Herodem Tetrarchą, i Szaweł. Gdy odprawili publiczne nabożeństwo i pościli, rzekł Duch Święty: wyznaczcie mi już Barnabę i Szawła do dzieła, do którego ich powołałem. Niektórzy ojcowie Kościoła mówią, że pierwsze zesłanie Ducha Świętego było właśnie wtedy, kiedy Jezus, skłoniwszy głowę, oddał Ducha. I ten Duch to Duch Święty, który stąpił na obecnych tam pod krzyżu, na ten mały, miniaturowy Kościół. Okazuje się, że bez Ducha Świętego nie ma Kościoła, że Duch Święty jest tym, który zwołuje Kościół, gromadzi Kościół, sprawia, że każdy z nas w Kościele i w sercu może wołać Abba Ojcze. To Duch Święty sprawia, że Kościół jest jakby przedłużeniem wcielenia Jezusa Chrystusa, jest tym znakiem i narzędziem zjednoczenia ludzi z Bogiem i całego rodzaju ludzkiego, że to Duch Święty rodzi powołania, rodzi dary, charyzmaty i sprawia, jak dyrygent, że możemy w tym Kościele, w tej różnorodności darów brzmieć pięknie, w harmonii, a On jest takim cudownym dyrygentem. To Duch Święty w sposób szczególny objawia się poprzez sakramenty Kościoła, a w sposób wyjątkowy w Eucharystii. On przygotowuje Eucharystię, On objawia, przypomina, On uaktualnia i komunikuje, jednoczy nas z Chrystusem. Kiedy patrzymy na mszę świętą, to odkrywamy, że w trakcie jej celebrowania mamy dwie epiklezy, czyli takie modlitwy wzywające Ducha Świętego. Epikleza to znaczy wzywanie nad. I dwukrotnie wzywamy Ducha Świętego, najpierw nad chlebem i winem, żeby stało się, stały się ciałem i krwią Jezusa Chrystusa. To jest pierwsza epikleza konsekracyjna. A potem jest to drugie wzywanie nad Ducha Świętego, nad całym Kościołem, który przyjął Komunię Świętą i ma się stać ciałem Chrystusa, mistycznym ciałem Chrystusa. I to jest również ważna epikleza, o tym często zapominamy. I właśnie Duch Święty tworzy nas Kościołem, zgromadzeniem w sposób szczególny w czasie Eucharystii, po to, żeby móc później nas posłać do naszej codzienności i do ewangelizacji.
Kościół jest ciałem Chrystusa w Duchu Świętym i Duch Święty nam pokazuje tę różnorodność darów, co jest dzisiaj, wydaje się, także w polskim Kościele czymś bardzo trudnym. Wielu nawzajem się oskarża, osądza o złe wierzenie, o złą pobożność, o niewłaściwe zachowania w liturgii, w posłudze. To jest wielki problem, niesłuchanie Ducha Świętego. Tymczasem to jest ciało Chrystusa, które gromadzi Chrystus. Nikt nie odnosi się z nienawiścią do własnego ciała, chyba że jest chory, jak mówi święty Paweł. Szanujemy się nawzajem. Ciało ma różne członki, noga nie jest ręką, oko nie jest uchem. Potrzebujemy siebie nawzajem. Ta różnorodność darów jest zamierzona przez Boga, a wszystkie wspólnoty, które są zatwierdzone przez Urząd Nauczycielski Kościoła, mają rację bytu w tym Kościele. Nie do mnie osobiście, nie do jakiegoś prywatnego rozeznania jest potwierdzenie, czy coś jest kościelne, czy też kościelne nie jest. Niedawno byłem też w Boliwii w czasie świąt i tak sobie pomyślałem, kiedy spożywaliśmy Wigilię właśnie tam, spożywaliśmy wieprzowinę, świnię. Dzisiaj nie do pomyślenia w Polsce w czasie Wigilii, żeby zjeść świnię, no jemy karpia, ale wieprzowinę? No właśnie, dla nich tak wygląda Wigilia, bo oni mówią, że świnia zawsze chodzi do przodu, a Boże Narodzenie jest właśnie takim pójściem do przodu, nie oglądaniem się wstecz. Wiemy o tym, że w Azji kolorem żałoby jest kolor biały, a u nas czarny. Więc jak to sobie pogodzić z liturgią? To są takie banalne przykłady, że Kościół jest różnorodny, ale weźmy poważniejszy przykład, który nas dotyczy, myślę, bardzo dzisiaj w Kościele w Polsce. Kościół dopuszcza przyjmowanie Komunii Świętej na cztery sposoby. Na stojąco, na klęcząco, do ust i na rękę. Jak sobie z tym poradzić? Niektórzy mają bardzo wielki problem i toczą potężne boje, niszcząc Kościół, dokonując wielkiego rozłamu w Kościele. A Kościół mówi, te cztery sposoby są dopuszczone. Pamiętam, kiedy byłem proboszczem, przyszła do mnie pani, ona mi pozwoliła, żeby o tym mówić, i zadała mi takie pytanie, czy ona może przyjmować Komunię Świętą klęcząc. Bo wie, że to czasami jest różnie odbierane, a ona ma taką wdzięczność do Pana Jezusa, że ona chciałaby to robić właśnie naklęcząco, ale chce błogosławieństwa proboszcza. Uśmiechnąłem się i mówię, oczywiście, może tak pani robić, bo wiedziałem, że jej nie chodzi o to, żeby poprzez ten gest, ten sposób w kogoś uderzyć, kogoś osądzić, coś zademonstrować, ale jej chodziło o jedność z Chrystusem i o komunię z ludźmi. I pamiętam inną sytuację, Widziałem kobietę, która poszła do spowiedzi, ale potem nie poszła do Komunii Świętej. I zadałem jej pytanie, czemu nie była do komunii. A ona mówi, że mam sparaliżowanego syna i bałam się infekcji, bo nie chcę go zarazić. To nie może pani przyjąć na rękę Komunii Świętej? A ona mówi, koleżanka mówi, że to jest niegodny sposób. I wtedy jej powiedziałem, utwórz z dłoni krzyż. Podejdź do Komunii Świętej i powiedz Jezusowi, Panie, to jest krzyż, którym jest łóżko mojego syna, na którym leży sparaliżowany. To jest krzyż mojego życia. Przyjdź do mojego życia, przyjdź do mojego syna, przyjdź do mojej relacji z Tobą, abym mogła nieść ten trud właśnie z Tobą, abyś mógł przemieniać moją codzienność. I potem zobaczyłem, jak ze łzami w oczach podchodziła i przyjmowała drżącymi rękoma Komunię Świętą. I wiedziałem, że jej nie chodzi o to, żeby coś demonstrować, tylko jej chodzi o to, żeby nawiązać więź z Chrystusem i żeby budować wspólnotę Kościoła. Bo o to właśnie chodzi w Komunii Świętej, żebyśmy przyjmując Komunię Świętą, niezależnie od tego, jaki jest sposób, budowali więź z Chrystusem i budowali więź z ludźmi. Jeśli co innego to znaczy, czemu innemu ma służyć przyjmowanie Komunii Świętej, to my wtedy kopiemy Chrystusa, ciało Chrystusa, dokonujemy rozłamu, dokonujemy w jakiś sposób krzywdy na ciele Chrystusa. Święty Augustyn powiedział, że ten, kto pragnie jedności, ma Ducha Świętego. Jeśli chcemy mieć Ducha Świętego, to pragnijmy jedności Kościoła, bo Kościół jest właśnie takim miejscem, gdzie Bóg chce nas ze sobą zjednoczyć w różnorodności darów. Ta różnorodność jest naszym bogactwem, nie przekleństwem.